Witam na moim kanale, mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zapraszam w mój dzień. Witajcie kochani! Dzisiaj zapraszam Was na vlog kulinarny z kuchni mojej mamy tureckiej. Ostatnio byliśmy na pikniku w Adampolu i mama zrobiła takie przepyszne, ja bym to nazwała placki z kabaczków. Ona to nazwała mücver albo jak to ona nazwała jeszcze, kabaklı köftesi. No, dla mnie to są placki, ona nazwała to trochę inaczej, ale były bardzo dobre i na gorąco, i na zimno. Kiedy ostygły, tam w miejscu piknikowym nie robiliśmy żadnego grilla, jedliśmy po prostu takie gotowe jedzenie z domu i bardzo, bardzo nam smakowało. Wszystko zjedliśmy, ani jednego placka tak naprawdę nie zostało. No i kolejna rzecz, kolejny przepis to będzie pilav. Pilav z takiego drobnego makaronu, który wygląda jak ryż tak naprawdę, ale bardzo szybki przepis, bardzo zdrowy, bardzo mi smakował. Jadłam to też na gorąco, jadłam to też na następnego dnia na pikniku na zimno, smakowało przepysznie. Więc co? Zapraszam Was do oglądania, dajcie znać, czy podobało Wam się te przepisy, jak wypróbujecie, dajcie znać, czy Wam smakowały. No i tyle dzisiaj, zapraszam do oglądania, życzę miłego oglądania, miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa! Dzisiaj będziemy przygotowywać kolejny przepis. Będzie to przepis z kabaczków. Ma on na imię kabak mücver. Do przepisu będą nam potrzebne 4 takie średnie kabaczki, no malutkie bym powiedziała. Do tego 2 jajka, szklanka mąki, łyżeczka proszku do pieczenia lub może być soda. Jeśli chodzi o zieleninę, pietruszka, koperek i szczypiorek, a pokażę z bliska. Szczypiorek chodzi o tą białą część i przyprawy: sól, pieprz czarny i papryka ostra, czyli po turecku tuz, karabiber, pulbiber. No, takie składniki. Zaczynamy. Jak widzicie, mama ściera kabaczka na tarce o dużych oczkach, ale zanim to zrobiła, obrała kabaczka ze skóry. Dla tych placków to jest bardzo ważne. Musimy teraz drobno pokroić.
Small part. Starte na tarce kabaczki trochę postały, wydzielił się sok, no i ten sok wylaliśmy, żeby te kabaczki były bardziej suche. No i teraz zielenina ląduje tutaj w tych kabaczkach. O, zieleniny dość dużo. Przyprawy teraz wszystkie lądują właśnie w tej naszej masie. Mąka, szklanka mąki, łyżeczka proszku do pieczenia, jajka wylądowały. No i teraz oczywiście mama zamiesza to wszystko. Tak wygląda ta wymieszana masa. Teraz mama wstawiła patelnię, wlała do niej oliwę z oliwek i będzie formowała takie kotleciki i smażyła. Gorący olej. Mama teraz dodaje w taki sposób łyżką te kotleciki. No i teraz będzie kolejne. O, w taki sposób smażymy, ale ogień powinien być bardzo gorący. Bardzo wysoki. O. Teraz już przewracamy. Mama tutaj dodała kolejny jeden placek. No i zobaczcie, o jakie te placuszki. Super to wygląda. Przepyszne. Już są <laughs> przepyszne.
Bardzo ważne jest przewracać, kiedy już są delikatnie podsmażone, bo jak nie są takie ścięte, to one się po prostu rozwalą. Smażąc cały czas dodaję jeszcze, robię miejsce i dodaję kolejny placek. Ja bym to nazwała plackiem, ale mama to nazwała kotlecikiem. Zrobiła taką konstrukcję po to, żeby te placki, ten olej troszeczkę z nich zszedł i zaraz będzie przekładała już na talerzyk. Przed nakładaniem na patelnię mama właśnie powiedziała, że zawsze trzeba tą masę całą pomieszać. Tutaj mama tak partiami je smaży. <laughs> Jedne czekają, drugie się smażą. Kolejne dopiero mama dokłada. Tak wyglądają upieczone placki. Jeszcze raz bardzo Wam je polecam. Ja wiele razy próbowałam sama robić, ale takich dobrych, jak robi moja mama turecka, no <laughs> nigdzie nie znajdziecie. Wiem, że trudno zrobić takie placki, bo same mi nie wychodziły, ale z tym przepisem zawsze i to zawsze wychodzą bardzo, bardzo pyszne. Gotujemy kolejny przepis z moją mamą turecką. A to będzie takie na patelni robione takie danie. Do tego nam będzie potrzebne cebula, szczypiorek, ale ta część zielona, ta biała część pójdzie do innego przepisu, bazylia, sól. Będziemy smażyć na oleju z oliwek, albo oliwy z oliwek, tak się mówi, tak? I ważnym składnikiem tego dania będzie makaron o takim kształcie. Nie wiem, czy macie coś takiego, ale u nas w Turcji tutaj on jest bardzo popularny. Czyli takie znowu proste składniki. No i pokażemy zaraz przepis.
Jak widzieliście, cebula została znowu obtoczona cebulą, trochę zgnieciona, ale muszą być właśnie takie duże, duże kawałeczki. Szczypiorek też właśnie w takiej wielkości powinien być.
Na gorącą oliwę dodajemy cebulę, potem ląduje w garnku szczypiorek. Wszystko podsmażamy na średnim ogniu. Teraz dodajemy makaron. Będą nam potrzebne dwie szklanki makaronu. Tutaj nasypuje mama kolejną szklankę, czyli wszystkiego dwie szklanki. No i teraz na tej oliwie z oliwek, tak, wszystko przysmażamy razem. Pamiętajcie, że nie robimy dużego ognia. Smażymy to na średnim ogniu, cały czas mieszając. Dopóki zawartość garnka nam się tam przysmaża, kroimy w takie dość duże kawałeczki bazylię. Ta cała zawartość dość krótko nam się przysmażała. Teraz dodajemy pokrojoną bazylię. I oczywiście całą zawartość mieszamy i jeszcze delikatnie minutkę, może z półtorej minutki przysmażamy. Teraz dodajemy wodę, zimną wodę mama dodaje. No i oczywiście dodaję tyle, żeby delikatnie przykryć całą tą zawartość, prawda? Żeby wody było delikatnie trochę więcej niż tego naszego, powiedzmy, pilawu. O, w taki sposób.
Zaleliśmy teraz wodą, gotujemy na małym ogniu, aż ta woda cała wsiąknie, prawda, w to wszystko. No to jest taki rodzaj pilawu, trochę inaczej robiony. Słuchajcie, pachnie, jakby tutaj były grzyby, chociaż tutaj jest tylko cebula, bazylia i szczypiorek. No i teraz przykrywamy pokrywką i gotujemy, aż woda nam ucieknie, wygotuje się.
Zobaczcie, woda cała wyparowała, ale spróbowaliśmy. Makaron jeszcze jest delikatnie twardy, dlatego dolewamy wodę. Odrobinkę, żeby jeszcze trochę pogotować. Po dodaniu wody dodajemy teraz trochę soli. No, może tak, nie aż tak bardzo trochę, no ale to mamy taką naturalną sól, bardzo zdrową. No i teraz wymieszamy i jeszcze 5 minut i nasz pilaw jest gotowy. Jak to dobrze wygląda. Ellerine sağlık mam. Tak wygląda gotowa potrawa. A tak wygląda podana przez moją mamę. Zobaczcie, jak to dobrze wygląda. Spróbujcie i dajcie znać, czy Wam smakowało. A ja zabieram się za jedzenie. Smacznego, kto jest przy stole.